Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął od siebie, dopuszcza się cudzołóstwa. Oto słowo Pańskie. Siądź. No, takie słowo Boże dzisiaj Kościół daje na dzień dzisiejszy i proszę zobaczyć, pierwszy dzień rekolekcji i jak tutaj Pan Bóg konkretnie, konkretnie stawia sprawy dla rodzin, dla małżeństw. Tak, Bóg jest bardzo konkretny. Białe jest białe, czarne jest czarne. Coś jest dobre, coś jest złe. Jeżeli coś jest złe, natychmiast masz się od tego odciąć. Natychmiast, w jednym momencie. Tu nie ma dyskusji. Nie wchodzimy w żadne dialogi z pokusami. I to dzisiejsze słowo pokazuje nam szczególnie przestrzeń zmysłów, jako tę, która jest narażona na działanie złego ducha. To jest właśnie ta przestrzeń naszego życia, która z jednej strony jest piękna, wspaniała, bo dzięki niej doświadczamy wyjątkowych chwil w naszym życiu, ale też może w to się wkraść nasza słabość. Przede wszystkim jednak pamiętajmy, że wszystko, co dał nam Pan Bóg, jest dobre i że ma nas przybliżać do Niego. I także przez zmysły możemy przybliżać się do Pana Boga i wypełniać nasze zadania, które otrzymaliśmy od Niego w tych powołaniach, w jakich jesteśmy, w których służymy. I tak właśnie przez zmysły Wiele dobra może zadziać się w naszym życiu. Mówię o tym i podkreślam, ponieważ nie brakuje wciąż takich, którzy uważają, że jest to przestrzeń jakaś zła, gorsza, skażona. To nie, nie ta droga, to, to nie ta epoka. Dziś mówimy bardzo wyraźnie o tym, że zmysły, które są podporządkowane Panu Bogu i my, którzy panujemy nad sobą, możemy przez zmysły w pełni realizować Bożą wolę. Ale tak jak powiedziałem, nie możemy tracić z oczu szatana, który wykorzysta każdą okazję, jaką mu sami stworzymy, aby nas od Boga oddalić, wprowadzić w grzech. I niejako właśnie ta Ewangelia bardzo wyraźnie wskazuje, że przestrzeń zmysłów w sposób szczególny bywa często naznaczona obecnością grzechu, ale to jest z naszej winy. To już jest nasza wina. Nie to, że Pan Bóg coś źle stworzył, tylko my często nie potrafimy tego dobrze właściwie używać. I żeby te zmysły, które mają być czymś pięknym, nie stały się dla nas przekleństwem, potrzeba to oddawać Panu Bogu, zapraszać Go w tę przestrzeń życia zmysłowego, prosić, żeby to wszystko było otoczone Jego specjalną opieką. I możemy być pewni, że Bóg da nam tą swoją opiekę, że osłoni nas przed pokusami, bo Jemu zależy na tej naszej pokorze, czyli na tym momencie, kiedy potrafię powiedzieć: Boże, jestem bardzo słaby, potrzebuję Twojej pomocy. Nie potrafię korzystać dobrze z umiarem z tych darów, które mi dałeś. Nie chcę tego nadużywać. Proszę, bądź w tym wszystkim obecny. Jeżeli będzie w nas obecna taka modlitwa, jeżeli będziemy mówili to szczerze, w pokorze, w pełni świadomości własnych słabości, na pewno Bóg nas samych nie zostawi. Ta dzisiejsza Ewangelia też bardzo wyraźnie poucza nas, że mamy roztropnie korzystać z naszych zmysłów. Dzisiaj tak się mówi, że właściwie nie ma żadnych umiarów, nie ma żadnych granic. Można korzystać ze wszystkiego i próbować wszystkiego. I to jest oczywiście ślepa uliczka, to jest błędne myślenie, które źle się kończy. Ale niestety wielu ludzi ma ten problem, że po prostu jesteśmy przebodźcowani i potem już nic nie działa tak, jak działać powinno. I szukamy coraz mocniejszych bodźców i mocniejszych, bo tak właśnie działa ta zasada przebodźcowania. To, co kiedyś sprawiało ci frajdę, potem już tej frajdy nie daje, szukasz kolejnego bodźca, mocniejszego, mocniejszego. I pytanie, gdzie jest, gdzie jest ta granica? I człowiek jest nieszczęśliwy.
Przebodźcowanie powoduje w naszym życiu chaos. Nie potrafimy cieszyć się właśnie z tych bardzo delikatnych bodźców, które przecież również są dobre, są, są Boże, mogą być wyrazem miłości, bo jest w naszym sercu burza, w naszym sercu jest chaos. I znowu odwołujemy się do dzisiejszego pierwszego czytania, o którym już mówiłem w konferencji. Kiedy Eliasz usłyszał Boga, usłyszał go w lekkim powiewie wiatru. Wtedy przyszła do niego miłość, kiedy nastała cisza. W sercach wielu nas niestety nie ma ciszy, jest, jest burza. Dziś wielu małżonków zwraca uwagę na to, że widzą ten nieporządek, szczególnie w sferze zmysłowej, wspólnego bycia razem. Widzą ten chaos, burzę. Mówią, że tak wiele sobie obiecywali w tej materii, a tak naprawdę potem były same zranienia. No i też niestety trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Z powodu złego korzystania ze sfery zmysłowej niejedno małżeństwo się rozpadło. To jest jedna z głównych przyczyn zranień. I to zranień, z których bardzo trudno przyjść do porządku, można, zranień, które trudno jest uzdrowić, które wloką się za człowiekiem przez długie lata. Oczywiście jest możliwe takie uzdrowienie zmysłowe małżeństwa, nawet jeżeli ktoś wszedł w małżeństwo z tymi ranami i trwał w tych ranach przez długie życie. Jest takie możliwe uzdrowienie zmysłowe, ale są konkretne warunki, które trzeba spełnić i chciałbym o nich powiedzieć. Mianowicie trzeba bardzo mocno wejść w swoje serce, bo ono jest początkiem wszystkiego. Ono niejako reguluje azymut naszych zmysłów, bo to, co jest w naszym sercu, to potem znajduje swoje ujście przez zmysły. I zobaczmy, jeżeli w naszym sercu na przykład będzie gniew, złość, nienawiść, żal, smutek wobec kogoś, to w konkretny sposób przez zmysły potem to wyrażamy i ranimy innych ludzi. Dzieje się tak właśnie dlatego, bo to wszystko było obecne w naszym sercu. To wniknięcie w serce domaga się tego, żeby to serce stało się sercem spokojnym właśnie jak ta cisza, jak ta tafla morza. I wtedy to serce będzie łagodne. I wtedy to, co będzie się wyrażało przez nasze zmysły, też będzie wiązało się z łagodnością. Serce łagodne będzie bardziej wyczulone na to, czym jest współodczuwanie, czym jest delikatność, tak bardzo ważna, by siebie nie poranić.
Tego rodzaju emocje, które krzywdzą, które ranią, tak jak powiedziałem, one wynikają z naszego serca, z naszego nieuporządkowania, ale też bardzo często są pokusą od złego ducha. To właśnie on powoduje, że w jednym momencie nagle, jak to się mówi, podpala ląd i jest krzyk, jest, są jakieś bodźce, którymi ranisz swoich, swoich bliskich. A więc musisz na to uważać i jeżeli czujesz, że już gdzieś tam za uchem zaczyna się ten potrzeb złego ducha, to uciekaj się od razu do modlitwy, do pomocy, do ochrony Matki Bożej. Właśnie do niej się módl i proś Jezusa o Jego miłosierdzie, o Jego pomoc. Nigdy nie uważaj, że masz prawo do tego, bo ktoś ciebie teraz zdenerwował, żeby wykrzyczeć to, wyżalić się i, i tak dalej. Ileż takich niepotrzebnych ran właśnie dlatego, bo zamiast zareagować modlitwą na jakieś przejawy niecierpliwienia czy rozdrażnienia, to, to tylko się niepotrzebnie podpalaliśmy. Po prostu byliśmy absolutnie podporządkowanym narzędziem w ręku szatana, który użył nas do tego, żeby niszczyć, niszczyć wzajemną miłość. W jaki sposób jeszcze możemy uzdrowić tą sferę zmysłową w małżeństwie? Przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę z tego, że tak jak każdy przejaw agresji wprowadza zło w nasze serca i zmysły, tak też możemy działać w drugą stronę. Czyli że przez każdy odruch miłości, łagodności możemy nasze zmysły wyciszać i wprowadzać w nie harmonię. Czyli że mamy dbać o akty i czyny miłości w naszym życiu. Akty i czyny, które mają się wyrażać czy przez konkretne słowo, czy przez właśnie jakieś uczynki, czy życzliwe myślenie o kimś. I im więcej staramy się tak intencjonalnie wchodzić z miłością w nasze postępowanie, tym mniej przestrzeni dla złego ducha, który zrobi dokładnie coś na odwrót, że będzie nam kazał myśleć o kimś źle, źle, nieżyczliwie, źle o kimś mówić i jeszcze komuś szkodzić. Więc starajmy się już najlepiej rano przy porannej modlitwie zaplanować, jakiego rodzaju dobre słowa, słowa miłości chcę wypowiedzieć do swojej żony, męża, dzieci. Może właśnie uświadomisz sobie, że za mało mówisz, że ich kochasz, że nie tylko mówisz, ale że za mało czynisz swoją obecnością o tej miłości, że może za mało tych myśli życzliwych w stosunku do męża czy do żony. Trzecia rzecz, która bardzo mocno pomaga nam uzdrawiać tę sferę, sferę życia zmysłowego, to po prostu pogodzić się z wolą Bożą względem własnego życia. Bardzo wielu ludzi, którzy jest sfrustrowanych tym, że im w życiu nie wychodzi, albo że popełnili niby jakiś błąd, bardzo mocno później popada w różnego rodzaju grzechy. Grzechy przeciwko sferze zmysłowej, grzechy nieczystości. To jest właśnie jakiś rodzaj takiej frustracji, niepogodzenia się z wolą Bożą.
No cóż, jeżeli człowiek nie chce pełnić w życiu woli Bożej, no to chodzi swoimi drogami, ale wtedy nigdy nie zazna w sercu pokoju. A jak w sercu człowiek nosi niepokój, no to wtedy już jest prosta droga do grzechów zmysłowych. I tutaj znowu z pomocą przychodzi do nas Matka Boża, Maryja. To właśnie ona w najdoskonalszy sposób pogodziła swoją wolę z wolą Bożą. I mówiła: Boże, bądź wola Twoja w moim życiu. Niech się dzieje wola Twoja. Pan Bóg nie przewidział dla niej najlepszego życia w tym znaczeniu, że absolutnie pozbawionego trosk, smutku, cierpienia. Takie życie Maryi na pewno nie było. Ale ona się na wszystko zgadzała, na wszystko mówiła tak. I dlatego jej serce było czyste i wolne od pokus zmysłowych. Im więcej myślisz, że twoje życie jest trudne, nieudane i tak dalej, tym bardziej narażasz się na grzechy nieczystości. Więc proś Matkę Bożą, abyś potrafił, czy potrafiła tak zgadzać się na wolę Bożą, jak czyniła to Maryja. Daj się jej prowadzić. Proś ją o przemianę swojego serca i przede wszystkim o to, żeby nigdy nie buntować się przeciwko Panu Bogu, buntować się, że twoje życie nie idzie tak, jak ty byś sobie to upatrzył. Myślę też, że szczególnie narażone na grzechy nieczystości są dusze zbuntowane. Zbuntowane przeciwko ludziom, przeciwko Bogu, przeciwko małżonkowi. Mówi się, że młodzież ma właśnie taki etap swojego życia, że bardzo mocno się buntują. No właśnie, nawet i w tych trzech sprawach i jest to czas naznaczony niestety obecnością grzechów nieczystych. Tu przy okazji, jako rodzice, szczególnie na emigracji, proszę uświadamiajcie swoje dzieci, młodzież, że z takich spraw, z takich grzechów przeciwko szóstemu przykazaniu trzeba się spowiadać. Nauczcie je, jak te grzechy wyznawać w spowiedzi. Bardzo często na Zachodzie nie powie tego kapłan czy katecheta, nie wiem kto tam ich uczy, bo się po prostu boją, boją się o tym mówić. Wy macie to robić, to jest wasza odpowiedzialność za zbawienie waszych dzieci. Bo może się okazać, że przez długie lata dzieci nie wyznają tych grzechów w konfesjonale, bo nie wiedzą, że trzeba się w tych sprawach spowiadać. Nikt im tego nie powiedział. To jest wasza odpowiedzialność. To wy musicie zrobić jako rodzice. Mówię to o tutaj, tym konkretnym przypadku. W Polsce myślę jeszcze tego rodzaju problemu nie ma, ale na Zachodzie jak najbardziej jest. Więc jak powiedziałem, młodzi, pobuntowani mają problemy z grzechami nieczystości, ponieważ wpuszczają w swoje serce demona. Tam, gdzie jest bunt, tam jest szatan. I dlatego trzeba z tym wszystkim walczyć.
Trzeba też bardzo mocno przyjrzeć się swojej tak zwanej naturze. Jeżeli na przykład rozpoznajemy, że jesteśmy podatni na bodźce zmysłowe, że zmysłowość na nas działa, to wiedz, że jest to najpierw jakieś obdarowanie, jakieś dobro może z tego wyniknąć, jeżeli to jest dobrze używane. Piękny, wspaniały dar. Ale to też może być słabość. Że właśnie w tej sferze zmysłowej może dojść do uwiedzenia, może dojść właśnie do takiego momentu, że jak to się mówi, stracisz głowę szybko i, i popłyniesz. Więc jest to jakiś dar. Są ludzie obdarowani w różnych sferach, ale ktoś ma właśnie tą sferę zmysłową bardzo wrażliwą, ale jeżeli zabraknie tej kontroli, to może się to bardzo źle skończyć. I też chyba taka uwaga, myślę, dla wszystkich, o tym już mówiłem przed chwilą, kiedy mamy do czynienia z tym przebodźcowaniem, starajmy się eliminować ze swojego życia niepotrzebne bodźce. To też jest takie moje spostrzeżenie, że im więcej tych niepotrzebnych bodźców dookoła nas, właśnie tutaj gra muzyka, tutaj telewizor, tu komórka i tak dalej, tysiąc rzeczy naraz, tym łatwiej wtedy niestety wejść w tego rodzaju pokusy i, i potem się to dla nas kończy źle. Raczej tam, gdzie jest cisza, tam, gdzie jest jakiś rodzaj ascezy, pokuty, umartwiania zmysłów, tam demon nieczysty niewiele może uczynić nam szkody. I trzeba dbać o taką ascezę. Nieraz jest tak, że ktoś przychodzi do mnie do spowiedzi, spowiada się z tych grzechów nieczystych i proponuje, że słuchaj, zrób sobie takie dwa, trzy dni, może właśnie bez muzyki, bez telewizora, bez komputera, może bez telefonu, obojętnie. W niektórych przypadkach też no, trzeba sobie ująć jedzenia. To jest trudne dla niektórych, jak ktoś bardzo lubi sobie podjeść. No, jest takie powiedzenie, ono się sprawdza, że demony chodzą w parach i demon nieczysty, grzechów nieczystych zawsze idzie w parze z demonami obżarstwa albo pijaństwa, ale obżarstwa akurat konkretnie. Jak się ktoś tak nażre, to potem niestety, niestety pójdzie to też w zmysły. Więc umartwiaj, ćwicz się w tym umartwianiu, w ascezie, pokucie. Pilnuj też sakramentów, to one nas uzdrawiają. To jest właśnie zapraszanie Pana Boga do swojego serca, do swojej duszy i to jest właśnie taki rodzaj egzorcyzmu dostępnego dla każdego z nas, bez względu na to, gdzie jesteśmy. I zły duch ma bardzo ograniczony dostęp do ludzi, którzy regularnie pilnują spowiedzi. I zasada jest taka, jest grzech ciężki, od razu idziesz do spowiedzi. Nie może być tak, że ty później z tym grzechem zbliżasz się do swojej żony, do swojego męża i co mu przekazujesz? Co mu przekazujesz? Kogo? Kogo? Jakiego ducha? Ducha Bożego, ducha miłości, czy złego ducha związanego z grzechami przeciwko szóstemu przykazaniu? Ze względu na obecność tutaj dzieci nie nazywam tego po imieniu.
Więc zastanów się nad tym, jak często chodzisz do spowiedzi. Przyjmuj jak najczęściej Pana Jezusa, byle nigdy w grzechu ciężkim. Trzeba iść wtedy do spowiedzi. Bóg uzdrawia nasze ciało, nasze zmysły przez sakramenty i to jest wielki skarb Kościoła. No i też, jak już wspomniałem, modlitwa. Modlitwa, by zmysły nigdy nie służyły temu, żeby się egoistycznie zaspokajać kosztem czyjejś osoby, żeby nie podpalać swojego pożądania, ale żeby kochać najpierw Boga coraz mocniej, potem także nauczyć się kochać drugiego człowieka. No i też trzeba się bardzo modlić do Ducha Świętego, żeby pomagał nam rozeznawać, co jest dobre, a co złe. Wielu ludzi na każdym etapie życia, ale tak chciałem powiedzieć, że młodych, ale myślę, na każdym etapie życia wiele spraw, które niestety związane są z grzechami zmysłowymi, uznaje za dobre i nie potrafi tutaj powiedzieć stop, to mi zaszkodzi. Tutaj wkładam rękę do ognia i, i to mnie poparzy. Więc trzeba bardzo, bardzo dużo się modlić do Ducha Świętego. Oglądamy jakieś głupie filmy, seriale, słuchamy jakiejś chorej muzyki i tak dalej, właśnie te bodźce różne zmysłowe, a potem dziwisz się, że płyniesz, dziwisz się, że masz pokusy, dziwisz się, że ci się żona nie podoba, mąż ci się nie podoba, że już myślisz sobie o jakiejś koleżance czy koledze. Trzeba bardzo dużo się modlić do Ducha Świętego. Nie wszystko musisz widzieć, nie każdy film, nie każdej słuchać muzyki, nie wszystkie pasje, hobby, taniec, muzyka i tak dalej, bo to się może, może się to bardzo, bardzo źle skończyć. Pan Jezus mówi bardzo wyraźnie, ja nie chcę, żebyście się stali niewolnikami tego rodzaju grzechów, które są takim uzależnieniem, że ludzie przez długie lata w tym tkwią, nie potrafią sobie poradzić, że przecież ile małżeństw się z tego powodu rozpada. Napisał apostoł Paweł w liście do Galatów: ku wolności wyspo, wyspo, wyswobodził was Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Uzdrowienie przychodzi, kiedy przychodzisz do spowiedzi, kiedy modlisz się, prosisz, jest ta Boża łaska, ale nie poddawaj się pod to jarzmo niewoli. Pilnuj siebie, módl się, pracuj nad sobą. To jest zadanie, które stawia przed nami Chrystus, tak bardzo ważne w dzisiejszym świecie, jakże zepsutym. Ileż dzieci cierpi z powodu tego rodzaju grzechów. Ileż rozwodów, rozbitych małżeństw. To wszystko, co się dzieje teraz, szczególnie w czerwcu na świecie, myślę, te tęczowe flagi i tak dalej, całe zepsucie, to pokazuje, na, na jakim dnie piekła już się właściwie znaleźliśmy.
Że naszym sprzeciwem może być właśnie takie radykalne, bardzo moralne podejście do, do siebie samego, do swojego ciała, wstrzemięźliwość, wrażliwość także na zło, które jest obok nas. Umiejętność powiedzenia, słuchajcie, to nie jest dobre, to nie na tym ma polegać. Bóg ma zupełnie inny plan na ludzi. Idźcie, spytajcie tych ludzi, czy oni są naprawdę szczęśliwi. Nie są szczęśliwi. Nie są szczęśliwi. Trzeba im mówić, gdzie jest prawdziwe, prawdziwe szczęście. Ale sami musimy być świadkami prawdziwie moralnego życia. Ja akurat kiedyś podjąłem bardzo taką, myślę, ważną decyzję dotyczącą tego, że będę abstynentem, że nie będę pił alkoholu. I wiecie, kiedy ja to zrobiłem? Jako dziecko, miałem siedem czy osiem lat. Kiedy zacząłem widzieć na ulicach świadomie jakichś pijaków leżących, bełkoczących, ja mówię, Boże, jakie to jest złe, kiedy coś takiego się dzieje. Ja miałem siedem osiem lat i powiedziałem, Panie Jezu, ja nigdy nie wezmę do ust alkoholu. I wiecie co? Nigdy nie wziąłem do ust alkoholu. Nigdy, nigdy, nigdy. Jeden, jeden raz to właśnie jak jest msza święta. Ale to jest krew Pana Jezusa. Ale dzięki temu ten smak mi się kojarzy tylko z Eucharystią, a nie z... Nie będę mówił z czym. Z imprezami, z, z jeszcze. Więc właśnie tego rodzaju dzisiaj trzeba postanowień, takich bardzo wyraźnych znaków, że ja nie idę ze z tym ściekiem, którym płynie świat, bo, bo niestety no, skończymy jak wszystko to, co z tym ściekiem idzie, to idzie gdzieś do jakiegoś kanału i tam jest jeden wielki smród. Oczywiście to jest taki symbol piekła, tak? Tak się kończy właśnie to pójście z tym ściekiem świata. Trzeba pójść pod prąd. A pójść pod prąd to znaczy nie jeden raz zrezygnować z pewnych ludzi, z jakiegoś towarzystwa, znajomości, jakichś złych przyjaźni. Trzeba umieć mądrze wybierać sobie ludzi, którzy są obok nas, wymagać od siebie, od współmałżonka, od swoich bliskich, mądrze dobierać sobie także przewodników duchowych, tych, którzy nas prowadzą i pouczają, jak zbliżać się do Pana Boga, bo ceną jest nasza wieczność. Nie bez powodu Pan Jezus powtórzył kilka razy w tej Ewangelii. Lepiej, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Czyli lepiej, żebyś zrezygnował z tego kolegi, tej koleżanki, tego filmu, serialu, komórki, czy nie wiadomo czego, niż żeby twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I potem lepiej znowu, lepiej jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby twoje ciało miało iść do piekła. Dokładnie tak samo powtórzone. Zastanów się, z czego, z czego musisz dzisiaj zrezygnować? Co musisz oddać Panu Jezusowi? Co On ma uzdrowić? Miej przed oczami szczęście wieczne, które przeznaczył ci Pan Bóg. A nie będzie to trudne, ale jak najbardziej realne i oczywiste. I może w końcu to będzie działanie, które przywróci w twojemu życiu sens i radość i szczęście. Amen. Powstańmy teraz I dobremu Bogu zawierzmy nasze prośby.